Cześć widzowie, witajcie w moim nowym odcinku na kanale, a dzisiaj będziemy grali w różne gry. Tak, w różne gry. Trzy różne gry. Pierwsza to będzie Plants vs Zombie. Znaczy Brainrot. O, nawias. Nie, jakiś nie wiem. Wszystko w stoku. I mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie dobre itemy. 10 minut w każdą grę będziemy grali. A i jakby coś, bo w tamtych dwóch chwilach nie było głosu ogółem, dlatego, bo gadałem z kolegą, a ja jeszcze nie wiedziałem o tym. I dopiero teraz się dowiedziałem. I to będzie do równania. To 3700 i jeszcze ten Los Tralalero. Czekaj, jeszcze coś może? A to sobie teraz otworzę na odcinku z Rainbow chyba. Z strony. Tralala, tralala. A i jakby coś w stylu. Dzisiaj druga gra to będzie styl. Trzecia to jeszcze nie wiem. Trzecia gra to na przykład może być. Co to może być? Zabij Brainrot. O. Zabij Brainrot. Dzisiaj Brainrotowe gierki. I jakby coś to tamte dwa filmiki usunę, bo to jest bez głosu. I kiedy będzie part 2, na część druga Plants vs Zombie za niedługo. Ale dzisiaj raczej nie. Raczej albo jutro, albo pojutrze. Chyba. Tak dużo zarobiłem?
Widzicie? Dwa razy był restock. I na szczęście kupiłem kokotanka. Dlatego się opłaca. Być. Kilka sekund przed. Czekajcie, teraz tutaj. Czekajcie, mam laga. O. I co ty by w ogóle jakie ja mam seedy? Dwa kokotangi, karnawias. Water. Co to jest? Water. Aha, dobra, albo. Chyba. Tak, przez kokot. Jeden karnawius. Trzy godly jajka. To co dropnie, co dropnie, co dropnie, widzowie. I to wszystko będzie na rozdanie. Kiwisemo. To wszystko będzie na rozdanie, przypominam. Też te trzy brainrot i piszcie w komentarzu. Myślę, że Los Tralaleritos. Co to jest? Co jeszcze mogę? Coś jeszcze? Czyli tak, gdzie są te? Aha, zamiast bakłażanów. Czyli eggplanty. Kokotang. Nie, nie, nie chcę tego sprzedać. Są tylko trzy. Mam jeszcze watermelon. Seed. O. I seedy też będą na rozdanie. Te eggplanty będą też na rozdanie. I co będzie w seed shopie za chwilę?
W ogóle to nie wiem, kiedy zdobyłem tego tutaj. Nie wiem w ogóle, kiedy go zdobyłem, chyba że byłem na awku. No tego to widziałem, Six Seven to admin respił. Ja Six Seven ledwo co rozwaliłem, bo jak widzicie moje planty. No jak ktoś pójdzie na tą drogę, to jest rozwalony. Wielki duży ekran albo na tą. Na tym razu. A jeszcze jednego tutaj mam. Dragon Fruta. To później go. A ja tak ogółem to i w Steal a Brainrot pokażę wam, co będę miał na rozdanie. A i przypominam, 50 subskrypcji będę 50 subskrypcji będę rozdawał te rzeczy w Plants vs. Brainrot na 100 subów w Steal a Brainrot. I jeszcze coś chciałem, tylko nie pamiętam co. Jeszcze jedna gra to miała być. Dobra, za chwilę będzie reset. I jeszcze jedna gra, ogółem teraz mogę zrobić rebirtha tego Garamara i chyba pizzę mam ogółem, ale tak się jeszcze mam powiedzieć. Już, widzisz, reset. A teraz przenosimy się do Steala. I magicznie jesteśmy w Steal a Brainrot. A i co miałem wam robić? Jakby coś to wczoraj dropnąłem, ej, to też nie to. To też nie to. I uwaga, uwaga. Takiego Los Tralaleritos.
Takie efekty 4.5. La Cucaracha, Jing Jang 3 efekty 8.5 miliona. I przypominam, na 100 subskrypcji i takiego karkiel, karkul, kul. I ogółem piszcie, jak chcecie zrobić rytuał. Mateo mam dwa, jakby coś, a są potrzebne 3 albo 4. Samimi też mam gdzieś. Mam tylko jedno, ale tylko to teraz tu, co, kurde, Antonio. Kurde. I ogółem na update'cie w Grow a Garden był wczoraj o 16. Był rozdawany za darmo Chicken Jockey. I 160 tych lollipopów, jakby tych lizaczków, który jeden wam daje jeden level i było jakieś 156 Grandmaster Sprinklerów, 11 Master. Ogółem 4 Book Eggi, Romanesco Admin dał na ostatnią sekundę, 4 Elden Strawberry, 3 Burning Buddy i 5 Giant Pickles. Ogółem. I coś tam jeszcze było? A i dzisiaj było Romanesco pomiędzy gdzieś tak o 14:30, tak gdzieś Romanesco było z kakałem. Ten kto był, to wie. I ogółem też pamiętajcie, może się pojawi w FNAF TD więcej SpongeBoba. W FNAF TD trochę grałem, w Kiss w Toilet rzadko gram, ale kolega mi dał unity i w Cheese TD to w ogóle nie grałem. A ja nie wiem, czy ktoś to zna. I ogółem jeszcze w ogóle TTT Sahu. Jest potrzebne do tego, tylko że Grajpus Medusy nie mam. Nawet w indeksie nie mam. I mam Candy La Grande, złote 6-7 mam i nie, że się chwalę, ale mogę wam pokazać. 6-7, 6-7, no. 6-7 widzicie. Też może być tak, że a, kolega ci dał do indeksa, ale nie, nie dał mi. Mam to na moim drugim koncie. I też robię Jing Jang bazę, więc możecie mi pomóc. I czasami też z widzami będę grał, tylko nie wiem jak, bym musiał to obmyślić jeszcze.
A jakby coś, to jak obserwujecie taki kanał Antex 424, to jest mój kolega ogółem. Jakby coś. I polecam go zaobserwować. I jeszcze co ja chciałem powiedzieć. I może nagram odcinek na update Steal a Brainrot. A i w ogóle pamiętajcie, jeżeli ktoś gra w SpongeBob Tower Defense, to piątek 22 i środa 22:30 będzie Admin Abuse. W tą środę 22:30, zawsze w piątki 22 będzie SpongeBob Tower Defense Update i sobota 14 Plants vs Brainrot, 16 Grow a Garden, 17 Ewolucja Brainrot, 18:99 albo 18:30 albo 19, 21 Steal a Brainrot. A niedziela to tam, czyli dzisiaj to też będą jakieś update'y, chyba nie budźcie Brainrot. A i jeszcze 18, 8, w sobotę jeszcze 18 będzie, jest jeszcze Wymień Brainrot chyba. Albo 19 tam, 18 albo 18:30. Ogółem live'y nie wiem, kiedy będą, shortsy planuję zrobić. I nie zapomnijcie zostawić subika i lajka. Ogółem. Bo w jednym filmie 16-sekundowym powiedziałem tyle, ile subów będzie do końca roku, tyle robię, tyle postaram się zrobić nosy. Postaram się. Ogółem. No i w ogóle Jing Jang jest za 17 minut. I wyobraźcie sobie, że Jing Jang ma 10 dni, a ja już 3 razy trupnąłem, 2 razy laka. Nie wiem, jakim cudem. Nie wiem. Na pewno też wiem, że planuję zrobić ten normalny indeks.
Tylko mi mityki były właśnie. Teraz tak patrzę, brakują. Szpiru, Golubiro, Kopalka. Top, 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 top i top. Tutaj jakiś mityk. Los Nubini. To normalnie, nie w craft maszyna. Tylko top, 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 top i top. I jeszcze Szpiru, Golubiro. I tylko mityki i legendy chyba mi brakują normalne. Coś Jing Zhang bazę mi się może uda zrobić. Mam 36. I też mam nadzieję, że... Bo też mam nadzieję, że będzie dużo, dużo subów, bo ogółem im więcej będzie subów, to tym dłuższe odcinki będą i lepsze. Jakby coś tam 11, 11, 10 lat ogółem. I teraz będziemy grać w kolejną grę i jesteśmy właśnie w tej gierce, tylko jakby coś to prywatnego serwera nie mam jeszcze, póki co. Póki co nie mam. Ale może będę miał za niedługo. To w ogóle Blood Moon jest. Admin odpala eventy? Czy jest admin abuse? O, hotspot. Tripi tropi. Nie pijesz. Robię mam takiego cappuccino assassino teraz potrzebuję. Tylko że go nie mogę nigdzie znaleźć. Los Calqueritos. Ja myślałem, że to Strawberry Elephant. To jest tylko Lili Larila. Ja. Nie, nie wierzę. Ja takie mam Strawberry Elephant. Nie. No i ogółem będę się starał coś ukraść.
Ile? 10 sekund, dobra. Czy klitera, czy klitera. Mam miejsce? Nie mam. Nie mam miejsca. Czwartek. Nie mam jedno. Nie, czy klitera. Czy to jest... Czekaj, Uninindun. Uninindun. Bombardilo, bombardilo, krokodilo. Spiruniro, golu, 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 lubi. Aleluja! I właśnie, jak robicie lepiej to nie tracicie brainrotów. Widzicie? Ta, ta, ta. Girafa i Liri. Taki duży globo. Parama. Jaka jest girafa w ogóle? Girafa cielesna. Aha, girafa cielesna jest taka. Dobra. Bo ogółem, bo ja w Steal a Brainrot gram prawie od początków. Prawie od początku gry. Co jest? Co jest? 100 milionów! Nie! Powiedz, że mogę. Nie! Nie! Jakby kosztowałby 20. TTZ Legendarny. Ajajaj. Secret przeleciał. Ballerino lolo. No niestety. Zdarza się. Czasami 24 godziny, jo, na 24 godziny to by zamknął. Teraz. Banana. T, T, V. 3 minut nic nie ma. T, T, T. 30 sekund. Coś ukradnie.
I to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Więc pa!